Witam serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Czy marzysz o tym, aby zrobić mądre zakupy i oszczędzać pieniądze? A może szukasz inspiracji, porad, jak wybierać najlepsze produkty i korzystać z aktualnych promocji? Być może uwielbiasz polować na najlepsze promocje i okazje w swoim ulubionym sklepie. A może szukasz praktycznych porad dotyczących oszczędzania pieniędzy i zarządzania budżetem domowym? Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. Na kanale Gazetki Sklepowe znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Przeglądamy najnowsze gazetki sklepowe, prezentujemy gorące promocje i oferty oraz dzielimy się sprawdzonymi wskazówkami dotyczącymi oszczędzania pieniędzy i zrobienia fajnych zakupów. Subskrybuj nasz kanał i dołącz do społeczności skupiającej się na oszczędzaniu i mądrym wydawaniu pieniędzy. A razem odkryjmy świat fantastycznych okazji i sposobów na to, jak zrobić więcej za mniej. Nie zwlekaj, kliknij przycisk subskrybuj i dołącz do nas już dziś. Nie zapomnij także o włączeniu powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi filmami. Dziękujemy, że jesteście z nami na kanale Gazetki Sklepowe. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Hej, już gwiazda na niebie świeci, noc się ciszą po wiosce niesie. W domach ciepło, śmiech się budzi, każdy do stołu dziś spiesznie leci. Choinka miga światłem w izbie, drewno w piecu cicho trzaska, a kolenda już się niesie od sąsiada aż po chaty. Hej, kolenda nam dziś gra, śpiewaj głośno ile sił, niech się niesie w każdy dom, niech ją słyszy cały świat. Hej, kolenda nam dziś gra, przy stole wszyscy są, a kto daleko, ten myślami dziś jest tuż obok nas.